Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Ja jestem Kara i jestem architektem. Niedawno skończyłyśmy pracę nad kolejnym z naszych projektów. Tym razem jest to projekt bardzo małego wnętrza. Jest to pokój o powierzchni około 7 m2, więc przestrzeń naprawdę niewielka. I jest to pokój w mieszkaniu, w którym kiedyś już robiłyśmy projekt wnętrz, z tym, że akurat to pomieszczenie miało projektowany tak naprawdę zakres minimum. Były to tylko kolory ścian, wykończenie posadzki, zasłony okienne, w tym wypadku jest to roleta, wybór drzwi i okuć do tych drzwi, listwy przypodłogowe, no i szafa. Także był to taki zakres minimum. Miał to być wtedy w założeniu naszych inwestorów. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Taki pokój gościnny, pokój, którego funkcja miała z czasem ewoluować. No i właśnie teraz nastał ten czas, że ta funkcja musi ewoluować. Przekształcamy ten pokój w pokoik dziecięcy. Przestrzeń tego pokoju jest naprawdę nieduża, a prośba naszych klientów była taka, żeby zaprojektować to w taki sposób, żeby nie trzeba było zbyt często zmieniać wystroju tego pomieszczenia. To znaczy ten pokój ma być na tyle uniwersalny, że dorastając jego mieszkaniec będzie mógł się w nim czuć cały czas bardzo dobrze. Jednocześnie założenie było też takie, żeby można było to wszystko wykonać dosyć szybko i oczywiście jak najniższym kosztem, ale tak, żeby to wszystko wyglądało fajnie i żeby było zrobione po prostu porządnie. I teraz na początku filmu zdradzę Wam kilka takich tipów, które są bardzo przydatne przy projektowaniu, przy urządzaniu bardzo małych wnętrz, bardzo małych przestrzeni. I jest to kilka prostych zasad, które właściwie zawsze przy projektowaniu małych przestrzeni powinny się sprawdzić. Po pierwsze, pamiętajcie o tym, że zawsze przestrzeni w pomieszczeniu dodają jasne barwy, jasne kolory. Tak więc projektując bardzo małe pomieszczenie, nie używajcie w nim zbyt wielu ciemnych barw. Na przykład jeżeli zrobicie w takim pomieszczeniu grafitowy sufit i większość ścian będzie też pomalowana na jakiś ciemny kolor, to na pewno takie pomieszczenie wizualnie od razu się Wam pomniejszy po prostu. Jeżeli w takim pomieszczeniu zastosuje się dużo różnorodnych, ostrych kolorów, to też efekt będzie taki, że ta przestrzeń będzie się wydawała o wiele mniejsza niż jest w rzeczywistości. Więc pamiętajcie o tym, żeby w malutkich pomieszczeniach raczej starać się używać kolorów bardzo jasnych. Nie mówię tutaj oczywiście tylko i wyłącznie o śnieżnej bieli, czyli nie musicie wszystkiego malować białą emulsją, śnieżno-białą. Mogą to być kolory złamane, może to być złamana biel, może to być bardzo jasna szarość, mogą to być różnego rodzaju jasne beże, chociaż tutaj też byłabym raczej ostrożna. Nie musi to być śnieżna biel, ale ważne jest to, żeby generalnie odcień ścian w takim pokoju, czy odcień powierzchni, które mamy na suficie i na ścianach, był raczej jasny, dzięki temu osiągniemy w takim pomieszczeniu optycznie większą przestrzeń. Drugim całkiem dobrym rozwiązaniem w niewielkich przestrzeniach jest zastosowanie różnego rodzaju materiałów odbijających lub też na przykład luster, czyli jeżeli mamy na przykład bardzo wąskie pomieszczenie, które jest dosyć długie, ale wąskie, to na przykład jeżeli na jednej ze ścian, tych dłuższych ścian, powiesimy sobie kilka luster lub jedno duże lustro, to też ta przestrzeń znacznie nam się powiększy, będzie się nam wydawało, że to pomieszczenie jest o wiele większe. Także w takich pomieszczeniach wszystkiego rodzaju szafy z lustrzanymi drzwiami, lustra wiszące na ścianach, fragmenty ścian z luster, to jest całkiem dobry pomysł. Oczywiście w przypadku pokoju dziecięcego lustro nie jest najlepszym wyborem, więc tutaj w tym naszym projekcie akurat luster nie zobaczycie, ale zobaczycie inne triki, które pozwolą sprawić, że ten pokój będzie się wydawał całkiem optymalny, jeżeli chodzi o jego powierzchnię. Trzecia wskazówka to stosowanie fototapet, które mają w sobie pewien rodzaj perspektywy, pewien rodzaj namalowanej lub też sfotografowanej przestrzeni. To znaczy, jeżeli mamy na przykład na ścianie jakąś grafikę, która przedstawia nam na przykład drogę albo ścieżkę w lesie lub coś takiego, coś, gdzie jest pokazana jakaś tam perspektywa, gdzie mamy pokazaną przestrzeń, to zawsze takie coś na ścianie na pewno optycznie powiększy przestrzeń w pokoju. Tutaj właśnie coś takiego będziemy stosowali, za chwilę to zobaczycie. Mogą to być grafiki rysunkowe, które mają w sobie element perspektywy, element przestrzeni. Mogą to być też zdjęcia. Takie elementy bardzo dobrze działają w niewielkich przestrzeniach i dobrze jest je właśnie zestawiać z lustrem po drugiej stronie pokoju, czyli jeżeli po jednej stronie będziemy mieli właśnie jakąś tam fototapetę czy grafikę na ścianie, która będzie zawierała w sobie element perspektywy, a po drugiej stronie powiesimy lustro, to efekt zwiększenia tej przestrzeni naprawdę na pewno będzie gwarantowany. Kolejny element, trochę trudniejszy, to jest ergonomiczne wykorzystanie przestrzeni. I to działa w taki sposób, że na przykład jeżeli będziecie mieli niewielkie pomieszczenie, które jest na przykład długie, ale bardzo wąskie, to dobrym rozwiązaniem jest sprawienie, żeby ta przestrzeń wydawała się bardziej foremna w taki sposób, że na przykład na końcu tego długiego pomieszczenia postawimy sobie jakiś duży mebel, który sprawi, że to pomieszczenie nie będzie się już wydawało takie długie i przez to nie będzie ono też takie wąskie optycznie. I generalnie zazwyczaj jest tak, że w pomieszczeniach typu sypialnie zazwyczaj największym meblem jest łóżko, a stawianie łóżka na końcu pomieszczenia najczęściej będzie się wiązało, no nie zawsze oczywiście, ale dosyć często będzie się wiązało z tym, że to łóżko wląduje nam pod oknem, gdzie zazwyczaj znajduje się grzejnik. W przypadku sypialni dwuosobowych, gdzie musimy mieć duże łóżko, jest to pewien problem. Trzeba wykombinować coś, żeby to łóżko odsunąć od grzejnika i jednocześnie jakoś ten grzejnik zabudować tak, żeby ciepłe powietrze rozchodziło się po pomieszczeniu. Tutaj dobrym rozwiązaniem jest robienie takich zabudów pod oknem, które mają U góry kratkę, na takiej zabudowie możemy sobie usiąść na przykład z książką, położyć tam poduchy i jest fajnie, a łóżko stawiamy dopiero przed tą zabudową. Oczywiście ja w tej chwili mówię o rozwiązaniach do sypialni dwuosobowych. Tutaj w tym wypadku będziemy mieli pokój jednoosobowy, pokój dziecięcy, więc to trochę inaczej tutaj rozwiążemy, ponieważ przestrzeń na to łóżko się znajdzie w nieco innym miejscu, ale dobrym tipem jest to, żeby w długich i wąskich pomieszczeniach starać się nie ustawiać mebli wzdłuż tych pomieszczeń, ponieważ zazwyczaj to jeszcze bardziej przytłacza i powoduje, że takie pomieszczenie staje się jeszcze bardziej wąskie niż jest w rzeczywistości. No i tutaj przykład klasyczny. Powiedzmy, że mamy sypialnię, która ma szerokość 2,40 i długość powiedzmy 5 metrów. W tym wypadku mamy dosyć wąskie i dosyć długie pomieszczenie. Jeżeli łóżko dwuosobowe w tym wypadku postawimy przy jednej ze ścian, tak że ono swoim dłuższym bokiem będzie przylegało do dłuższej ściany, to to nie będzie dobre rozwiązanie, jeżeli chodzi o przestrzeń i funkcjonowanie w tym pomieszczeniu, ponieważ jedna osoba będzie miała utrudniony dostęp do swojej połowy łóżka i jednocześnie optycznie wydłużymy to pomieszczenie. No i kolejna rada jest taka, że w małych pomieszczeniach starajmy się jednak stosować meble, które są proste, czyli im mniej jest różnego rodzaju ozdobników, jakichś fikuśnych ram, poszerzeń, nóg do biurek, które wystają poza obrys blatu itd., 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 tym jest lepiej i tym łatwiej będzie nam takie pomieszczenie umeblować. Im więcej jest różnego rodzaju udogodnień typu jednoosobowe łóżko, które możemy na przykład rozsunąć i rozłożyć w ten sposób, że w razie potrzeby mogą na tym łóżku spać dwie osoby, tym lepiej. Im wyżej budujemy się pod sufit z różnego rodzaju szafkami i półkami, gdzie możemy coś w takim pomieszczeniu schować, też tym lepiej. Dobrym wyborem, jeżeli chodzi o szafę na przykład w niewielkich pomieszczeniach, są szafy, które mają drzwi przesuwne. W ten sposób naprawdę bardzo zaoszczędzamy powierzchnię, która jest potrzebna przed tą szafą, żeby te drzwi otworzyć, bo jednak takie otwierane skrzydło zajmuje sporo miejsca. Jeżeli mamy szafę przesuwną, to możemy to tak rozwiązać, że tej przestrzeni przed szafą będzie niedużo, ale na tyle sporo, żebyśmy mogli tam wejść, tą szafę otworzyć. Natomiast jeżeli będziemy mieli drzwi otwierane skrzydłowe, to już tej przestrzeni przed tą szafą potrzeba o wiele więcej. Dobrym rozwiązaniem w małych pomieszczeniach jest też umiejętne rozplanowanie oświetlenia, ponieważ nawet na bardzo małej przestrzeni, jeżeli podzielimy sobie to pomieszczenie na różnego rodzaju strefy za pomocą światła, to będzie się nam ono wydawało większe. To też za chwilę Wam pokażę. Pokażę Wam, jak w tym niewielkim pokoiku rozwiązałyśmy kwestię oświetlenia i różnych stref, które zaprojektowałyśmy za pomocą tego światła. Oświetlenie to jest w ogóle taki element w projektowaniu, który jest cały czas, wydaje mi się, dosyć mocno niedoceniany, a jest to element, który naprawdę może bardzo dobrze zbudować i bardzo dobrze zaprojektować taką przestrzeń. Także to też warto mieć na uwadze. O tym za chwilę Wam opowiem w głównej części filmu. No i cóż, zaproszę Was teraz, żebyście obejrzeli główną część filmu. Zobaczycie, jak wyszedł nam ten projekt malutkiego pokoju i widzimy się jeszcze za chwilę w podsumowaniu. Lecimy!
No to jesteśmy w SketchUpie. To, co w tej chwili widzicie, to jest model naszego pokoju pokazany w takim stanie, w jakim rozpoczynamy nasze prace projektowe. Zostały w nim tylko te elementy, które wykorzystujemy w swoim projekcie. Jest to podłoga i listwy przypodłogowe, jest to roleta okienna, ale także są to drzwi i szafa. Są to rzeczy, które zaprojektowałyśmy kilka lat temu. I nasze założenie przy tym projekcie było takie, żeby jak najmniej elementów, które użyjemy w tym projekcie, trzeba było wykonywać na zamówienie. Chcemy, żeby ten projekt można było zrealizować jak najszybciej i jak najtaniej. Jednym z takich elementów, który trzeba będzie wykonać na zamówienie, jest taka blenda, którą w tej chwili tutaj sobie buduję w tym modelu, która będzie izolowała łóżko od ściany, ale jednocześnie będzie kadrowała naszą tapetę. I ta tapeta to jest właśnie taka tapeta, o której mówiłam Wam na początku filmu, która ma w sobie element perspektywy. Łóżko stawiamy sobie właśnie pomiędzy tą ścianą z tapetą a oknem i jest to takie łóżko, które w razie potrzeby możemy sobie rozłożyć i mogą na nim wtedy spać dwie osoby. Biurko tutaj projektujemy jak najprostsze. Jest to również biurko z Ikei. Jest to mebel niezwykle prosty, ale bardzo funkcjonalny. Krzesełko w tym wypadku tutaj wykorzystamy sobie takie, które nie będzie miało tych podłokietników. Dzięki temu będzie można je głębiej wsunąć pod biurko. Będzie to właśnie takie krzesło, jak widzicie w tej chwili. Dzięki temu, że będzie można je głębiej wsunąć pod to biurko, zyskamy więcej przestrzeni w pokoju. Jest to pokój, który musi się rozwijać razem z naszym użytkownikiem. Ma on mu służyć na wiele lat. W związku z tym całe to wyposażenie musi być w miarę neutralne i musi spełniać wiele funkcji. I tutaj właśnie wykorzystujemy taki bardzo ciekawy modułowy regał. Te kubiki można sobie powiesić w taki sposób, w jaki się chce. Można z nich stworzyć całkiem fajną i ciekawą kompozycję na ścianie. I jest to moim zdaniem dosyć fajne rozwiązanie, między innymi dlatego, że mamy tu elementy, które są zamknięte, ale jest też sporo półek otwartych i całość możemy sobie powiesić ponad posadzką, dzięki czemu mamy możliwość swobodnego sprzątania pod tym meblem. Teraz przystępujemy do oświetlenia i za pomocą tego oświetlenia zbudujemy sobie tutaj różne strefy. To jest też coś, o czym Wam mówiłam na początku filmu. Jako główne oświetlenie tutaj wykorzystujemy taką listwę nastropową, która da nam w razie potrzeby naprawdę dużo bardzo jasnego światła. I jest to też element, który idealnie pasuje do klimatu, w jakim projektujemy to wnętrze.
Oprócz tego tutaj proponujemy jeszcze taką lampę nad łóżkiem, która umożliwi nam swobodne czytanie w łóżku. Przenosimy się do Lumiona i tutaj sobie dostosuję wszystkie tekstury i będziemy powoli przygotowywali wizualizację tego projektu, żebyście mogli zobaczyć, jak to finalnie wyszło. Mamy w tym pokoju naprawdę bardzo wiele bardzo jasnych barw. Jest też trochę elementów, które są odbijające. Są to drzwi i szafa. No i teraz widzicie właśnie ten regał. Jest to również mebel z Ikei. W tej chwili możecie zobaczyć, jak on się dokładnie nazywa. Tutaj na biurku jeszcze też taka mała, minimalistyczna lampka, która zajmuje jak najmniej miejsca. To biurko nie jest zbyt duże. W związku z tym nie chciałyśmy tutaj dawać jakiegoś wielkiego lampidła, które zajmie po prostu całą przestrzeń na tym blacie. Jest to niewielka lampka, która daje dużo światła, ale nie zajmuje dużo miejsca. No i teraz po kolei wszystkie te elementy muszę tutaj sobie dostosować, żeby stworzyć wizualizację, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. I kolejnym, drugim i ostatnim elementem, który w tym projekcie będziemy wykonywali na zamówienie, to jest ta obudowa grzejnika, którą w tej chwili buduję. I jest to element niezwykle prosty. To jest po prostu taka ramka lakierowana na biało, która jest wypełniona białą blachą perforowaną. Właściwie blachą perforowaną, lakierowaną na biało. Ustawię sobie tutaj pierwsze ujęcia. Zobaczymy, jak to wychodzi. Ok, jest nieźle. No i teraz jeszcze tutaj sobie właśnie powstawiam żarówki w to nasze oświetlenie. Oświetlenie w niewielkich pomieszczeniach jest, w ogóle w każdym pomieszczeniu jest niezwykle ważne, ale jeżeli w niewielkim pomieszczeniu będziemy mieli różne rodzaje oświetlenia, to zbudujemy w tym niewielkim pomieszczeniu wiele stref, będziemy mogli osiągnąć tu wiele klimatów i dzięki temu też to pomieszczenie będzie się wydawało większe. To, co w tej chwili buduję, to jest taka blenda, za którą ukryję oświetlenie liniowe, którym podświetlimy sobie tapetę. I jest to też taka rzecz, która tutaj będzie bardzo fajnie działać, ponieważ jeżeli nie chcemy, żeby w tym pokoju było zbyt jasno, jest wieczór, moment wyciszenia, to za pomocą właśnie takiego oświetlenia możemy zbudować sobie bardzo fajny, relaksacyjny klimat w tym wnętrzu.
No i teraz jeszcze taka rzecz, która tutaj w tym wypadku jest kontrastowa. To jest ściana za tym regałem, którą pomalujemy sobie farbą tablicową magnetyczną. Jest to element kontrastujący w tym wnętrzu, ale tutaj mamy tak wiele jasnych barw, tutaj jest tak wiele światła, to pomieszczenie jest tak rozświetlone, że taki kontrastujący element będzie tutaj naprawdę dobrze działał. Jednocześnie pamiętamy cały czas o tym, że ten pokój musi się rozwijać razem z jego mieszkańcem. W związku z tym taka ściana, na której będzie można rysować sobie różne rzeczy w zależności od humoru, czy w zależności od różnego rodzaju weny twórczej, będzie naprawdę fajnym rozwiązaniem. No i teraz powolutku już zbliżamy się do finalnych renderów. Zobaczcie, jak to wyszło i spotkamy się jeszcze za chwilkę w podsumowaniu tego filmu. No to witajcie z powrotem. Mam wielką nadzieję, że dzisiejszy film się Wam podobał. Nie był to jakiś specjalnie duży projekt, ale wydaje mi się, że trochę takich ciekawych porad za pomocą tego filmu udało mi się Wam przekazać. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. No i aha, zapomniałam. Szczęśliwego nowego roku Wam życzę. No i widzimy się niebawem w kolejnych filmach pokazujących kolejne projekty. Do zobaczenia. Cześć!